Witam serdecznie. Grę Kolory i Kształty wykonałem ponad dwa lata temu dla mojego rocznego synka. Zależało mi bardzo, aby ćwiczył motorykę małą, jak również poznawał kolory. Na początku synek turlał pionki, ustawiał jeden na drugim, ale gdy zrozumiał zasady gry, często grał z rodzicami. Deseczka do gry została wykonana z drewna sosnowego. Dzięki temu nie jest ciężka. Ponieważ ma nieduże rozmiary, dziecko łatwo może ją przenosić. Długość deseczki wynosi dwadzieścia sześć i pół centymetra. Szerokość osiem i pół centymetra. Grubość dwa centymetry. W deseczce zostały wywiercone dwadzieścia cztery otwory. Frezy dobrałem do posiadanych wałków. Wnętrza otworów zostały pomalowane farbami w odpowiednich kolorach. Pionki do gry zostały wykonane z wałków sosnowych o trzech różnych średnicach. Pionki zostały pomalowane w ośmiu różnych kolorach. Ilość pionków w danym kolorze odpowiada ilości otworów w deseczce. Pionek w odpowiednim rozmiarze i kolorze może zostać umieszczony tylko i wyłącznie w jednym odpowiadającym mu otworze na planszy. Najcieńsze pionki mają największą długość. Pionki o średniej grubości są najkrótsze. Pionki najgrubsze mają średnią długość. Kształty i kolory pionków zostały pomysłowo wymieszane.
Celem gry jest jak najszybsze włożenie wszystkich pionków w otwory im odpowiadające. Kolor pionka musi się zgadzać z kolorem otworu. Trudniejsza wersja gry polega na umieszczaniu pionków w odpowiednich kolorach. Na przykład najpierw wszystkie pionki koloru czerwonego, a dopiero potem wszystkie pionki koloru niebieskiego i tak dalej. Jaką przyjąć strategię? Czy najpierw umieszczamy pionki wysokie, a może niskie? Jeśli najpierw umieścimy wysokie, to wkładając niskie, te wysokie będą nam przeszkadzały. Pionki wkładać dwoma, a może trzema palcami. A może nie wkładać, tylko lepiej będzie wciskać. Najlepszym graczom umieszczenie dwudziestu czterech pionków w dwudziestu czterech otworach powinno zająć mniej niż dwadzieścia cztery sekundy. Kolorowe pionki można wykorzystać także podczas innych zabaw. Można z nich budować wysokie wieże, kolorowe ściany. Można je toczyć, można puszczać z deseczki. Pomysłów jest bardzo wiele. Podziwiałem synka, jak malutkimi paluszkami sprawnie operował pionkami.